Za górą, za górą, ja nie wiem za którą. Oj, kozała przychodzi, sam nie wiem co robi. Oj, kozała przychodzi, sam nie wiem co robi.
Nazywam się Marcel Baran, chodzę do szkoły podstawowej numer 12. Przyjechaliśmy na konkurs ubijania masła. Bardzo smakowały mi wszystkie masła, ale najlepsze było z Rzeczycy.
Zanim odczytam protokół, spytam tylko, czy wszystkie zespoły, które startowały w dzisiejszym konkursie, są na scenie. Te nieobecne niech powiedzą, że są nieobecne. Nic nie słyszę, więc rozumiem, że wszystkie koła gospodyń wiejskich startujących w dzisiejszym konkursie ubijania masła są obecne na scenie.
Dzisiejszy konkurs przeszedł nasze wyobrażenia. Z powiatowego stał się wojewódzkim konkursem po raz pierwszy. Startowały cztery zespoły z czterech innych powiatów niż powiat tomaszowski. Praca komisji była bardzo trudna, bo musieliśmy ocenić większą ilość zespołów. Te kryteria oceny, oprócz tego wymiernego czas, były, że tak powiem, subiektywne, czyli odczucie estetyki, odczucie smaku. Tutaj zawsze jest trudno ocenić, czy coś jest lepsze, a czy raczej sobie zadać pytanie, czy coś komuś lepiej smakuje.
Wszystkich zaproszonych gości prosimy o przejście na skromny poczęstunek do sali domu wiejskiego.
Natomiast wszystkie wyniki były głosowane demokratycznie.
Uczestniczki konkursu i reprezentacje gmin zapraszamy na poczęstunek pod namiotami.
Sumowaliśmy punkty po wszystkich kategoriach wszystkich zespołów, stąd taki wynik: 5 pierwszych miejsc i 9 drugich.
Wszystkich obecnych zapraszamy na gorący żurek oraz inne przysmaki przygotowane przez panie z koła gospodyń wiejskich na stoiskach promocyjnych.
Więc komisja konkursowa w składzie Kagankiewicz Piotr, i tu niechcący wybrano mnie na przewodniczącego komisji, Woźnicka Jolanta, członek komisji, pani Kacperek Jolanta, członek komisji, pani Barbara Robak, członek komisji, pan Kowalczyk Dariusz, członek komisji, pani Binik Agnieszka, członek komisji i pan, od którego wszystko w zasadzie zależało, natomiast nie chciał być przewodniczącym, nazywa się Marek Mazur, członek komisji. Najważniejszym był czas wykonania. Prowadząca pani Ela powiedziała, że liczył się czas wejścia na scenę. Niektóre zespoły ponoć pamięcią z lat poprzednich myślały, że liczy się czas ubijania masła. Nie, to było wyraźnie przedstawione, że liczył się czas wejścia na scenę. Najlepszy czas wejścia na scenę miała gmina Rzeczyca. Ale nie powiedziałem, że wygrała.
Miała najlepszy czas wejścia. A to jest związane, podejrzewam, z młodym wiekiem pań z Koła Gospodyń Wiejskich Rzeczycy, z dużym doświadczeniem. Komisja naprawdę burzliwie obradowała. Naprawdę to pierwszy raz, ja uczestniczę w wielu konkursach, pierwszy raz każde miejsce było podejmowane na zasadzie głosowania. Nie było jednolitego zdania, każdemu co innego smakowało, każdy inną percepcję miał na wygląd. W związku z tym nie chcieliśmy się kłócić, doszliśmy do wniosku po półgodzinnej rozmowie, że stawiamy punkty, wygrywa ten, kto ma najwięcej punktów. Reasumując te wszystkie punkty, komisja postanowiła przyznać 9 drugich nagród i 5 pierwszych. Czyli pierwsze, drugie miejsce zajęło Koło Gospodyń Wiejskich z Lesiska, gmina Żelechlinek. Gratuluję zajęcia zaszczytnego drugiego miejsca. Wędków cały czas powiat tomaszowski.
Jeżeli chodzi o masło, jest to ciekawy produkt. Ja mało używam masła, ale znam jego smak, bo moja mama również ubijała masło. Znam kierzynkę, wiem, jak to się robiło. Nawet taki przesąd kiedyś panował, bo domy były trochę inne, drewniane, z belkami i jak masło się nie chciało wyrobić, to podobno dlatego, że kierzynka stała pod belką. To wtedy trudno, żeby to masło się zrobiło. Dzisiaj są inne domy, masła się nie robi, a tutaj akurat myślę, że na świeżym powietrzu było to ubijanie, nie było belek, także to masło dobrze wyszło. Smak ma fantastyczny. Ja próbowałem tu już dzisiaj tego masła, a jeszcze do tego wiejski chleb, taki prawdziwy chleb. Także to są te nasze zdrowe produkty, o których też powinniśmy pamiętać i do których powinniśmy wracać.
Dzisiejszemu konkursowi, dzisiejszemu świętu po raz pierwszy towarzyszy swego rodzaju pokaz wyrobów z poszczególnych gmin. Na stoiskach każde z kół gospodyń wiejskich prezentuje nie tylko potrawy regionalne, ale również regionalne wyroby typu serwety.
Szanowni Państwo, kolejne drugie miejsce zajęło Koło Gospodyń Wiejskich z Węgrzynowic, gmina Budziszewice, powiat tomaszowski. Zapraszam. Kolejne drugie zaszczytne miejsce zajęło Koło Atra, gmina Wolbórz, powiat piotrkowski ziemski. I to jest pierwsze to koło gospodyń wiejskich, które powoduje, że ten konkurs staje się już wojewódzki. Gratuluję gminie Wolbórz, gratuluję kołu Astra, powiat piotrkowski ziemski.
Zastanawiano się, czy dać im drugą czy pierwszą nagrodę. Niemniej jednak w ocenie obiektywnej powiem, całej komisji przyznano drugą nagrodę Koło Gospodyń Wiejskich z Brzustowa, gmina Inowłódz. Szanowni Państwo, kolejne, drugie zaszczytne miejsce zajęło Koło Gospodyń Wiejskich, które, że tak powiem, znajduje się najbliżej zarówno wójta, jak i starosty, czyli Koło Gospodyń Wiejskich ze Skrzynek, gmina Ujazd. Zapraszamy na scenę.
Okazuje się, że ten dorobek jest znaczący, a dzisiaj, kiedy pokazujemy naszym młodym pokoleniom, naszym wnukom, dzieciom, jak to kiedyś to masło w naszych rękach było produkowane, no to niektórzy tutaj widzę, że kręcą głową, ponieważ no nie wszyscy jeszcze wiedzą, w jaki sposób to masło kiedyś się ubijało. I zaangażowanie młodych ludzi, a szczególnie niektóre panie, które w kołach gospodyń wiejskich podjęły walkę w tym konkursie, tak powiem walkę, bo to była rzeczywiście bardzo duża ambicja, duże, duże, duże były zaangażowania pań. To pokazały, pomimo same może nie wiedziały kiedyś, jak to masło się ubija, to jednak pokazały, że można to czynić w znakomity sposób.
Teraz zapraszam na scenę. Mowa tutaj o Kole Gospodyń Wiejskich z Twardej, gmina Tomaszów Mazowiecki. Gratuluję drugiego zaszczytnego miejsca Koło Gospodyń Wiejskich z Prucheńska, gmina Mniszków, powiat opoczyński. Gratuluję drugiego zaszczytnego miejsca. Więc to najlepsze drugie miejsce Koło Gospodyń Wiejskich z Michałowa, gmina Rokiciny zajęła i gratuluję im zwycięstwa w tym konkursie i zajęcia drugiego miejsca.